Hej, hej, już wchodzę na żywo na momencik, dosłownie do Was, słuchajcie. Nie było live'u wcześniej i już będę, tylko wezmę sobie mikrofon, zresztą możliwe, że go wyciągnę trochę bardziej, żebyście dzisiaj mnie lepiej słyszały, bo taką sekundę pogadanki dosłownie sobie zrobię. Do Was powiem, czemu mnie nie było, co się stało. Także zaczynając, mamy dzisiaj czwartek, tak? Zaczynając od wtorku wieczora, no to we wtorek wieczorem niestety, ale moje internety nie domagały na tyle, że nie mogłam nawet, nie było szans, żeby wejść na live, bo by cały czas zrywało. Także nie było mnie we wtorek ze względu właśnie na to. Natomiast wczoraj był troszkę gorszy dzień. Dla mnie musiałam parę spraw załatwić, również byłam u lekarza i wczoraj, i przedwczoraj. Bo mnie ta moja <clears throat> taka chrypka i że coś mi tutaj tak lekko zalega, troszkę zaczęło martwić. Wiecie, ja paliłam naprawdę wiele, wiele lat. Także bałam się, że może coś z krtanią mi się dzieje. Okazało się, że mam chore zatoki. I zatok po prostu, może to brzmieć obrzydliwie, spływa mi wydzielina, którą czasami się nawet zakrztuszę gdzieś tam w nocy. I tak robię właśnie <laughs> od jakiegoś czasu, staram się na filmach czy na live'ach tego po prostu, żeby nie było słychać, ale czasami gdzieś tam się przyduszę. Jak wezmę sobie głowę na przykład do tyłu odchylę, to też czasami zaczynam się dusić. Także mam chore zatoki, mam jakiś tam torbiel gdzieś tam w gardle koło migdałków, także też będzie to do obserwowania, bo prawdopodobnie to jest torbiel. Na szczęście mogę mówić, mówienie mnie nie męczy. Ale od czasu do czasu muszę niestety tak <clears throat> właśnie zrobić, więc wybaczcie. Hej, właśnie widziałam twój komentarz, dlatego mówię, wejdę na sekundę dosłownie na live'a powiedzieć, że żyję, mam się dobrze. Jeszcze nie zdążyłam odpisać, po prostu zajrzałam na telefon, widziałam właśnie twój komentarz. Także naprawdę zrobiło mi się bardzo miło, że gdzieś tam zaglądałaś do mnie i sprawdzałaś, czy jestem. No wczoraj był taki dzień, gdzie no był gorszy, jeden z moich gorszych dni pod względem też nastroju, bo wiele rzeczy gdzieś tam się na tyle nałożyło. Musiałam tyle spraw załatwiać, że dopiero o godzinie 14 miałam chwilę, a wtedy musiałam lecieć szybko robić obiad, bo jeszcze miałam właśnie, mówię, wizytę u lekarza wczoraj. No, potem mój mąż miał, także jak wróciliśmy, włączyliśmy sobie na Netflixie po prostu serial i tak już spędziliśmy resztę wieczoru. A wczoraj na tyle był nieproduktywny dla mnie dzień, że byłam w stanie złożyć jedynie <laughs> takie, wiecie, kopertówki i pudełka gotowe, prezentowe, także. Hej Iza. Hej dziewczyny, hej mapa. Dobra, i tak jak tutaj jakby <laughs> nazwa tego live'a mówi, pokażę wam, jakie ja zrobiłam te karteczki z prezentem, bo zaraz będą robione fotki tego, pakuję to na kiermasz, także nie będę miała jak wieczorem wam nawet tego pokazać.
Dziękuję, słuchaj, no jest wszystko ok, dostałam spray do nosa, także będę żyć. Będę żyć, będę was męczyć tutaj. Biorę pudło. Spore dosyć. Chodź tu moje pudło. O kurczę. Ustawię sobie tu z boku i będę wam pokazywać po kolei. Od tego, co jest na górze. Może tak po prostu zrobimy. Pudełko oczywiście z każdego się wyjmuje. Kartka tutaj jest taka, bym powiedziała, raczej w męskich kolorach, bo bazę mamy bardzo ciemnografitową. W środku jest miejsce na wypisanie życzeń wklejone na biało, z tyłu tylko moje logo. Już nie chciało mi się wycinać maszynką, więc wszystkie te loga, które się teraz tutaj u mnie pojawiają, są prostokątnym czy tam kwadratem, zależy jak mi tam gilotyna poszła. Tutaj mamy glossy nałożone na oczy tego kota. Papiery Action, grafika Action, strzałeczki Action, baza Action. To też wszystko papiery Action, sznurek nie jest Actionelko. Nakłada się, no i wiadomo, po rozstawieniu ten prezent też się będzie po prostu lepiej trzymał. Także to jest pierwsza kartka. Druga, tak się śmiałam, <laughs> jest dla friendzona jakiegoś. No jest, że przyjaciele na zawsze. Taka męska też mi się wydaje. Także to jest ta druga. Trzecia jest dla chłopczyka jakiegoś małego. Jest tutaj glossy, tu jest dużo Wink of Stella, więc się fajnie błyszczy. W środku jest po prostu puste. No, a pudełeczko jest właśnie z takimi chmurkami. Także myślę, że do tego papieru też, który trochę jak niebo wygląda, to pasowało. No i tutaj jest na chmurce ten króliczek. Także wiele nie trzeba było ozdabiać. Ja już sobie tylko przełożę to. I już wyciągam kolejne. Następnie mamy taką też, powiedziałabym, w męskim klimacie. I tutaj jest glossy na tym piesku i na napisie, żeby też to się fajnie wybijało. I też mega prosta. Tu są wszystkie grafiki, papiery Action. Tutaj są papiery Action, a grafika jest z kurczę. Crafto, nie. Żebym teraz nie ten. Ale znacie chyba tą Sweet Princess i Sweet Prince. To jest grafika ta nie premium, tylko zwykła. Bez tego brokatu ja sama tam nakładałam wszystko. Także tak, tutaj jest. I tutaj też była grafika i papiery oprócz tego, bo to jest Cherry Blossom chyba. Ze Studia 75. Tak mi się wydaje. Natomiast reszta jest Action. Następna, wszystko z Actiona. Oprócz tego tutaj papieru mamy prezent, grafika Action, kryształki są z Actiona. Także jest z pieskiem na jakieś urodziny dla jakiejś dziewczynki i ona jest różowa, też z tyłu.
Następnie mamy z liskiem. Ta z liskiem też wszystko actionowe, łącznie z tym pudełkiem. I to jest z jakiejś starej, bo często się pytacie właśnie o takie słodkie grafiki. To jest z bloków tych takich... Kurczę, Dorotka by mi musiała przypomnieć, jak one się nazywają. Paper pad? Chyba coś takiego. Takie, że macie kalkę, macie jakieś tam grafiki i tak dalej, także to jest z jakiejś naprawdę starej, zeszłorocznej jeszcze kolekcji. Także mamy to. To wszystko kończyłam we wtorek, tak naprawdę tuż przed lekarzem szybko. I tutaj też wszystko action, ta grafika 3D jest też z Actiona, z któregoś z bloczków. Lux Paper Block, właśnie. Dziękuję, że mi przypomniałaś. Lux Paper Block. No tutaj mamy takie też małe pudełeczko. Wszystkie mają wiązania. I jeżeli chodzi o wiązania, to to są sznurki woskowe, bawełniane w różowym i niebieskim kolorze oraz zwykły sznurek jutowy, taki brązowy, tak? Jeżeli chodzi o te męskie bardziej projekty. Ojejku. Tutaj mamy kolejną z tym listkiem i to jest chyba z tej samej kolekcji mniej więcej. Wiem, że Cute & Co ma bardzo podobne grafiki, natomiast te były actionowskie. I też tutaj jest trochę tych kropelek i jest prezent. Czy z prezentowych wszystko już patrzę? Dziewczyny, chyba tak. No tu jest jeszcze czekoladownik, nie wiem, czy go Wam pokazywałam na dzień mamy. Grafika też Action. Także wiecie, w którym ja sklepie tylko <laughs> i wyłącznie największe zakupy robię. Raczej Wam notesy chyba wszystkie pokazywałam. Czego Wam mogłam nie pokazać? Męskich kartek. Już wiem, których męskich kartek mogłam Wam nie pokazać i tych kartek. Nie jestem pewna, czy Wam pokazywałam te. Takie bardzo proste kartki. Jeżeli nie pokazywałam, to pokazuję teraz na szybko, ale jeżeli pokazywałam, to wybaczcie. Te raczej z krzyżami pokazywałam. A tutaj jeszcze jest taka pamiątka chrztu i tu jest napis embosowany na złoto. Tutaj jeszcze z tych jest taka zielona. Królisie, nie wiem, czy pokazywałam też na szybko królisie i ta. I to jest kartka, którą naprawiłam wcześniej, zrobiłam kiedyś tylko taką shaker, natomiast teraz dodałam napis, dodałam tutaj te kryształki oraz tego małego królika, żeby to jakoś wyglądało w miarę sensownie i staram się dostać do tych dwóch męskich kartek. I już po nie sięgam. Tutaj też jest taka prosta z trzema królikami. Wyrzuciłam już opakowanie po tym, ale to są, ja pokazywałam to w którymś ze swoich hauli. To były takie pudełka z Actiona, w którym można było z nich zrobić dwie kartki.
I mam tutaj kartkę męską z piwami i ona jest oczywiście shakerem oraz kartkę znowuż męską, tym razem z takimi narzędziami i z piłą. I tu jest bardzo gruba pianka, która jest w zestawie, ona od razu jest wycięta na ten wymiar. Ja akurat zrobiłam to tak, można było oczywiście użyć tych grafik według własnego upodobania. Ja chciałam zrobić taką prostą. Dodałam jeszcze tylko napis z wykrojnika, który potraktowałam glossy. Te wszystkie piwa też są potraktowane glossy. Ja tutaj się starałam, żeby w środku było coś tak, wiecie, w kolorze właśnie złocistego trunku. A druga to jest z tymi narzędziami. Ja tutaj wszędzie wokoło dałam obramówki, bo tego nie było. Ja to sobie gdzieś tam markerem namalowałam, bo czegoś mi brakowało. I również wszystkie te elementy, które są metalowe, czyli śrubki jakieś tutaj części tych narzędzi, końcówki, na przykład, jejku, jak to się nazywa, wyleciało mi z głowy, tej szpachelki. Oraz tutaj na pędzlu są błyszczące. I tutaj też na śrubach też się błyszczy jakby gwint. No a w środku są elementy takie shakerowe typowo. Także dwie męskie kartki. I czy ja coś tutaj jeszcze takiego mam, co wam nie pokazywałam? Raczej chyba nie. Raczej chyba resztę widziałyście, dziewczyny. Tak mi się wydaje, że już resztę pokazywałam. Dokończyłam tylko jeszcze... No, dziękuję bardzo. No ja tworzę, bo lubię i no mówię, ja zawodowo nie pracuję, teraz chcę się tym zająć i jakby do tej 1300 tak na miesiąc chcę sobie dorabiać z tego na działalności nierejestrowanej. Polecam na start przede wszystkim. No a później no to już zależy, ile tego tworzycie, także chcę właśnie na działalności nierejestrowanej i tylko pokażę w środku, bo mówiłam, że ten przepiśnik będę maskowanie robić tylko tutaj. Także maskowanie zrobiłam tego klejenia, żeby nie było widać tej jednak kieszonki, że ona jest taka, wiecie, sklejona tutaj, ona jest foliowa. Chciałam, żeby coś takiego było, także maskowanie zrobiłam przy pomocy ramkownicy. Tutaj wszystko jest ramkownicą tą z We Are, tak? We Are Memory Keepers chyba. Tak. Wydaje mi się, że tak. Także jest wykończony ten przepisnik, już tak naprawdę gotowy. Część rzeczy już mam troszkę zapakowanych. Mam na przykład właśnie te pudełka, które składałam, ale to są pudełka albo takie actionowe, gotowe do składania, albo któreś, które ja wykrojnikiem tylko robiłam, tam mało ozdób dawałam, tak naprawdę zawiązałam je sznurkiem, do niektórych przykleiłam takie piankowe naklejki, także nic nadzwyczajnego to nie jest. Nie wiem, ty już chyba był tutaj, jeżeli chodzi o to.
I czy ja jeszcze Wam coś chciałam pokazać, czy już to jest wszystko? Wydaje mi się, że resztę dziewczyny widziałyście. Wieczorem nie obiecuję, postaram się wejść na live. I nie mam pojęcia z czym. Możliwe, że jeszcze notesów więcej będziemy robić, bo potrzebuję po prostu tych notesów. Mam tych wkładów też sporo, szczególnie tych małych kartek klejonych, dlatego możliwe, że w tym kierunku pójdę. Natomiast jeżeli chodzi o mix media i takie rzeczy, to sobie jednak to odpuściłam na ten weekend, tym bardziej, żeby trochę jednak mieć czasu i jutro odpocząć głównie. Też coś sobie pewnie jutro porobimy, ale raczej skupię się na robieniu zdjęć, żeby mieć gdzieś tam na socialmedia czy tam na pamiątkę, żeby wiedzieć dokładnie, jakie rzeczy robiłam, żeby czasami móc na przykład klientom pokazać, że coś takiego w mojej ofercie również się znajduje jako przykład. Także muszę sporo fotek porobić, więc będzie co robić. Tak, każdej pracy oddzielnie. I jakieś tam tło gdzieś wyszukać, to po prostu biorę sobie tła zazwyczaj z actionowych papierów i na tym sobie robię te fotki. Także ja zaraz muszę lecieć obiad kończyć robić, bo mąż niedługo z pracy wraca. No chciałam wam to pokazać, zanim to zapakuję, bo już później nie wiem, co do mnie wróci, tak? Po takich kiermaszach, no to nie jestem w stanie przewidzieć, co się sprzeda, co zostanie, także mówię, pokażę wam, jak już te bardzo prosto ozdobione, no mówię, no w tym wiele nie trzeba, no co tutaj jest złożone, te takie grafiki, często się pytacie o te grafiki, jak je wykorzystywać, no to tutaj macie dwa takie bardzo proste przykłady, czyli czekoladownik oraz taka kartka z prezentem, obydwa są u mnie na kanale. Tak, oby jak najmniej wróciło, dokładnie jak najwięcej kasy. Także na obydwa jakby tutaj są u mnie tutoriale, zarówno na czekoladownik macie jak zrobić samemu od podstaw, również z takimi grafikami 3D, jak i na to pudełko, także to jest fajny sposób na używanie tych actionowych no, grafik. I na jakieś tam pudełeczka też możecie naklejać, także jeśli nie miałyście wcześniej polotu, to polecam coś takiego i możecie zawsze mi pokazać, jakie tam prace później zrobiłyście. Ja chętnie wejdę do Was, pooglądam to wszystko, jeżeli zainspirujecie się moją pracą, będzie mi bardzo miło. Jeżeli gdzieś tam kiedyś wspomnicie, że jest inspirowana. Nie chodzi mi o to, że po prostu zrobicie czekoladownik, tak? Tylko powiedzmy te same kolory czy coś. To będzie mi bardzo miło. Także no tutaj też jest to glossy, też fajnie wygląda, wystarczy naprawdę dodać troszkę błysku i hej Karo, i już jest praca gotowa. Także tak naprawdę <laughs> przyszłaś na koniec, bo ja miałam tylko tutaj powiedzieć co i jak. Dzisiaj się już też nagadałam, bo na grupie robiłam live'a, jak przyklejałam po prostu naklejki z tyłu, żeby tam z dziewczynami, z którymi sobie tam mamy taką właśnie grupę zamkniętą, żeby im też coś pogadać trochę do nich i się wprawić, bo nie było mnie chwilę. Także widzimy się wieczorem. Nie powiem Wam, o której dokładnie.
Słoiczki, tak, już pokazuję słoiczki. Jeden nie do końca jest udekorowany, bo jeszcze robię tutaj wokoło jakby mu grawerkę kolejną. A drugi słoiczek, wiesz co? Gdzie ja go odłożyłam? Już patrzę, bo gdzieś na pewno był. Może za mną? O, jest tutaj na dole. Dobra, już pokazuję. Muszę go domyć w środku. Jeszcze przyczepiła mi się karteczka. Muszę go domyć w środku. Hej, hej, piernikowy ludku. Dziękuję bardzo. I tak udekorowałam ten, czyli na ten sznurek jutowy, który nam tutaj jakby sprawiał, że nie było widać miejsca, w którym się zakręca zakrętkę. Nakleiłam, tak jak myślałam, właśnie taką jutową tasiemkę z koronką. Na środku jest kokarda zrobiona przy pomocy grzebienia do quillingu. Z takiej kratkowanej <laughs> wstążeczki i tym maluchom przyczepiłam ogonki. I powiem Wam, co ja jak przykleiłam to, wzięłam tak to do ręki. Co mi to przypomina? Mi to przypomina <laughs> kobiecy biust. Nie wiem czemu. <laughs> Tylko ja mam takie skojarzenie, bo już się też pytałam dzisiaj dziewczyn na grupie. I tylko ja jakoś widziałam w tym kobiecy biust. <laughs> Fajna ta tasiemka. Tasiemka za 2,50. W różnych kolorach jest w Łodzi w hurtowni, która się nazywa Polimex. Mam chyba różową, żółtą, zieloną, niebieską. Coś takiego. Wiem, że wzięłam wszystkie kolory, bo za taką cenę naprawdę tam metraż też był niezły, a ona jest idealna do takich wiosenno-wielkanocnych projektów. Także to jeżeli chodzi o słoiczki, te przynajmniej. Zajączki chyba Wam pokazywałam, jak zakończyłam. A raczej tak. Zajączki były. Także postaram się... Zaczęłam, tylko trochę mi nie wyszło. Powiem Wam, że się uczę makramowych bransoletek. Tutaj trochę mi coś nie poszło, z jednej strony szło dobrze, także ja sobie to rozplątam i zacznę jeszcze raz. Ale uczę się makramowych bransoletek, to jest taki jeden z prostszych ścieków. I myślę, że coś takiego też gdzieś tam, jak już się nauczę, dołączę do mojej oferty i będę mogła Was też nauczyć, jak się coś takiego robi. Tylko no muszę to opanować na tyle, żeby być w stanie przekazać Wam też wiedzę. Także będzie to pewnie jeszcze tej wiosny u mnie w różnych kolorach, różne takie makramowe ozdoby na takim sznurku. Dosyć fajnym, myślę. Też je 5 zł 100 metrów tego sznurka kupiłam też w Polimexie. Także polecam jak najbardziej tą hurtownię.
I no co, no chyba ja będę się zbierać, bo miałam wam tylko tak naprawdę te kartki pokazać. I coś muszę z obiadem pokombinować i potem jeszcze chwilę coś porobię i możliwe, że dzisiaj po prostu wcześniej będzie live ten wieczorny. Chciałabym nauczyć się, bo jeszcze nigdy nie robiłam takich kartek na tea lighty. Może jak to ogarnę, jak robić tą bazę, to sobie coś takiego zrobimy, a jeżeli nie, no to najwyżej będę robiła więcej po prostu tych notesów, bo notesy są mi potrzebne, a robi się je fajnie i mam dużo jeszcze tych grafik z Mintaja, innych grafik, które by fajnie, bo znalazłam coś takiego. To kiedyś wygrałam ten arkusz, jaki zresztą całą rozdawajkę u Karoliny Czołby, jak robiła chyba na 2000 subskrypcji rozdanie i tu są częściowo po angielsku, częściowo po polsku. Na przykład mamy spełniaj marzenia, czy traktuj swoje marzenia jak cele. Więc mamy część polskich tych, a po prostu resztę jest grafik, więc też by się nadawało fajnie na te maleńkie notesiki, myślę. No po drugiej stronie jest papier, ale szkoda by mi było użyć go. Wolałabym użyć te grafiki, niżeli właśnie ten papier. Także ja lecę robić obiad dalej <laughs> i widzimy się pewnie, no mam nadzieję, że dzisiaj, no nie chcę nic obiecywać, słuchajcie, no mam nadzieję, że internet będzie ok, bo pogoda jest w miarę i że będę miała siły na to, ale raczej tak, no porobię sobie te fotki i później z czymś do was przyjdę, najwyżej z pogadankami po prostu, także postaram się już tak nie znikać bez słowa, no mimo tego, że to było półtora dnia, ale no mega miło mi się zrobiło i dlatego weszłam Małgosiu, że się tam o mnie upomniała, się zapytała jeszcze wszystko ok. A teraz lecę, dziewczyny, i życzę wam miłego południa, popołudnia w sumie już. I do wieczorka. Dzisiaj mam nadzieję, <laughs> do wieczorka. Także na razie ja sobie to odłożę, żebym mogła w ogóle live'a zakończyć, to muszę to położyć. A i w ogóle jeszcze jedna rzecz, taka na szybko. Po 15 zł. Ja chyba wam pokazywałam w którymś z hauli. Takie skrzynki ogromne w Actionie. Takie ogromne skrzynki, 15 zł, idealne właśnie na jakieś wystawianie się, na kumulowanie przydasi. Tu mamy 36 cm na niecałe 25, bo mamy 24 i 8 cali i 8 mm, co ja mówię cale, na 14, czyli 36 na 25 na 14 cm. Takie super, po 15 zł wzięłam ostatnią sztukę. Dobra. Ja się w tym uwielbiam właśnie gdzieś tam pakować i tak dalej. Dobra, lecę dziewczyny i do później. Na razie, papa. Pa. Cześć Ewunia, znowu na koniec jesteś. <laughs> Ale dzisiaj szybki live był, więc może nadrobisz. Na razie dziewczyny.